No, jedzie trójka poza, poza nim trójka doskonałych zawodników. Dwóch fantastycznych, no myślę tu o, o Adamsie i o Crumpie. No i doskonale dysponowany dzisiaj Fredrik Lindgren z pola, dodatkowo z pola czwartego, które przecież dzisiaj mimo wszystko statystycznie się yy, plasuje najlepiej.
Dobry wybór, Crumpie podszedł pierwszy i wziął trzecie.
No zastanawiam.
Chyba zadziałał ten mechanizm, że udało mu się w półfinale doskonale z trzeciego.
Myślę, że to była jedyna motywacja, jedyna yy, rzecz, która go do tego yy, właśnie yy, skierowała, aby to pole wybrać. No zobaczymy, czy była to decyzja słuszna.
Wielki finał Grand Prix Czech, Praga, Marketa, Emil Sayfutdinov, Leigh Adams, Jason Crump i Fredrik Lindgren spod płotu. I oni są już w trasie. Potem największy puchar. Na razie najszybszy, no właśnie kto? Slalom Fredrika Lindgrena, on wychodzi na prowadzenie, nie! Emil Sayfutdinov, proszę państwa. Wszedł jako pierwszy w drugi wiraż. Zza pleców teraz będą atakować Lindgrena, Leigh Adams i Jason Crump, którzy stoczyli teraz już bratobójczą walkę. Na razie górą Crump, a więc on ma chrapkę na podium, ale z pewnością nie tak to sobie wyobrażał. Myślał, że to trzecie pole zadziała znów jak zaczarowane i on popłynie niczym pociąg ekspresowy do mety. Jedzie trzeci, a Emil Sayfutdinov. Proszę Państwa, ja już może powiem taką rzecz, że był tylko jeden zawodnik w historii światowego Speedwaya, który wygrał pierwsze Grand Prix i był to Tomasz Gollob, a to tylko dlatego, że wygrał po prostu pierwsze historyczne Grand Prix we Wrocławiu w maju tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku. A teraz Emil Sayfutdinov to będzie szok dla światowego środowiska speedwayowego. Sam nie wierzy. Wjeżdżając na metę kręcił głową Emil Sayfutdinov. dziewiętnaście lat, przyjeżdża do Pragi, mówi, że nie jest zdenerwowany, wybiera się na zakupy dzisiaj w ciągu dnia. Spotkaliśmy go, kiedy wracał. Kilka podarków, prezentów z Pragi. Później przyjeżdża na stadion, koncentruje się, walczy tutaj niczym wspaniały rosyjski wojownik, popełnia wiele błędów, a potem w decydujących momentach jest tak skoncentrowany i tak skuteczny, że w swoim debiucie w Grand Prix wygrywa tutaj z całą światową czołówką. Drugi na metę przyjechał Leigh Adams, trzeci... Dobrze ja, Rafał, mówię? Nie.
Bardzo dobrze mówisz. Trzeci przyjechał Jason Crump.
A czwarty Fredrik Lindgren.
Nie, Fredrik Lindgren przyjechał drugi, Piotr.
No to dlaczego mówisz, że dobrze, jak mówię niedobrze?
Proszę, masz potwierdzenie.
Fredrik Lindgren drugi, trzeci Jason Crump i czwarty.
Jason Crump i czwarty Leigh Adams, który, trzeba powiedzieć, wygrał start i cały czas zastanawiam się, co on zrobił. Co on zrobił, bo...
On był zszokowany tym, że w końcu dotarł do finału.
Ja nie wiem, czy mamy powtórkę, mamy powtórkę.
Co zrobił źle Leigh Adams?
Nie ma, ja nie mam pojęcia, gdzie on pojechał. W ogóle bez sensu.
Z tego ujęcia nie widać najlepiej, ale być może zobaczmy teraz.
Bezsensowności tej jazdy.
Gdzie on pojechał?
No ja właśnie nie wiem, on pojechał tam na to świecące, wyślizgane, kiedy powinien być cały czas o co najmniej metr, metr dwadzieścia bliżej Emila Sayfutdinova.
On pojechał na zakupy, tutaj jest sklep o, zaraz niedaleko chyba.
Nocny.
No i nie, nie mogli tego nie wykorzystać yy, zawodnicy i tyle, no. Myślę, że troszkę się ukarał, no szkoda.
Ale jak...
Ale z drugiej strony gratulujemy oczywiście wielkiej niespodziance, olbrzymiej niespodziance temu właśnie chłopakowi, chłopakowi, bo przecież yy, dziewiętnaście lat liczy sobie ten zawodnik, no i uzasadniona radość, bo to jest ich, ich obydwu olbrzymi sukces.
Płacze, płacze Susi? Nie płacze jeszcze, ale będzie płakał.
Jest to olbrzymi sukces całego, myślę, tego zespołu.
Nie wierzą, nie wierzą, no... Szkoda, że nie słyszymy dokładnie tego, co...